Kurkumina. Potężny przeciwutleniacz dla Twojego zdrowia. Kurkumina jest związkiem pochodzenia roślinnego, polifenolem uzyskiwanym z kłączy ostryżu długiego, czyli kurkuma longa, popularnie zwanego kurkumą lub szafranem indyjskim. Kłącze kurkumy jako przyprawa szeroko wykorzystywane jest w kuchni azjatyckiej dla nadania żywności żółtej barwy oraz charakterystycznego smaku i zapachu. To właśnie kurkuma jest głównym składnikiem popularnego składnika curry znanego w kuchni indyjskiej. Właściwości lecznicze kurkumy, źródła kurkuminy, znane są od tysięcy lat, jednak dopiero niedawno zbadano możliwość określenia dokładnego mechanizmu działania i określenia jej składników bioaktywnych. Pochodzenie i wykorzystanie kurkuminy. Kurkumina jest rozpoznawana i stosowana na całym świecie w wielu różnych formach, zapewniając wiele potencjalnych korzyści zdrowotnych. Na przykład w Indiach używa się kurkumy jako wspomniany już składnik curry. W Japonii podaje się ją w herbacie, w Tajlandii jest używana w kosmetyce, w Chinach jest używana jako barwnik, w Korei podaje się ją w napojach, w Malezji jest używana jako środek antyseptyczny, w Pakistanie jest używana jako środek przeciwzapalny, a w Stanach Zjednoczonych stosowana w sosie musztardowym, serze, maśle i chipsach jako środek konserwujący i barwiący. Kurkumina jest dostępna w kilku postaciach, w tym w kapsułkach, tabletkach, maściach, napojach energetycznych, mydłach czy kosmetykach. Kurkumina w kontekście lepszego zdrowia. Kurkumina ma szereg właściwości prozdrowotnych, które mogą być wykorzystywane przez potencjalnych konsumentów. Wykazano, że kurkumina wykazuje zarówno aktywność antyoksydacyjną, przeciwzapalną, przeciwwirusową, antybakteryjną, przeciwgrzybiczną, a także przeciwnowotworową. Z uwagi na te właściwości wykorzystywana jest w leczeniu wielu chorób, takich jak cukrzyca, astma, artretyzm, miażdżyca, choroby neurodegeneracyjne oraz inne choroby przewlekłe, nowotwory. Przewlekła reakcja zapalna oraz ciągłe stymulowanie produkcji czynników prozapalnych może zapoczątkować rozwinięcie się szeregu chorób autoimmunologicznych i przewlekłych, których leczenie zwykle nie należy do łatwych. Mechanizm przeciwzapalnego działania kurkumin opiera się m.in. na hamowaniu wytwarzania syntazy tlenku azotu, aktywności cyklooksygenazy 2, hamowaniu produkcji cytokin prozapalnych, takich jak interleukiny IL-1, IL-6, IL-8 oraz IL-12, interferonu gamma, czynnika wzrostu nowotworów, czyli TNF-alfa, hamowanie jądrowego czynnika transkrypcyjnego lub też wewnątrzkomórkowych białek sygnalizacyjnych, np. kinazy białkowe. Badania sugerują, że kurkumina może być skutecznym przeciwutleniaczem, który minimalizuje skutki stresu oksydacyjnego. W obszernej metaanalizie randomizowanych badań kontrolnych wykazano, że kurkumina korzystnie wpływa na poziom markerów stresu oksydacyjnego, co potwierdza jej możliwe działanie antyoksydacyjne.
Kurkumina działa ochronnie na przewód pokarmowy. Badania kliniczne udowodniły, że związek ten zapobiega zaburzeniom trawienia związanym z wymiotami, wzdęciami i odbijaniem. Wykazuje również działanie przeciwwrzodowe. Niedobór kwasu tłuszczowego DHA z rodziny omega-3 jest związany z wieloma chorobami neurologicznymi, np. Alzheimerem czy depresją, a sam kwas jest składnikiem budulcowym astrocytów, czyli komórek naszego mózgu. Kurkumina może zwiększać aktywność enzymów biorących udział w syntezie kwasu DHA w mózgu oraz zwiększać aktywność jego prekursorów, co przekłada się na podwyższone stężenie DHA w mózgu i wątrobie. Głównym problemem związanym z wykorzystaniem kurkuminy w leczeniu różnych schorzeń jest szybki metabolizm w przewodzie pokarmowym, słaba rozpuszczalność w płynach ustrojowych i niska biodostępność. Czy można temu zapobiec? Okazuje się, że połączenie kurkuminy z piperyną, będącą składnikiem czarnego pieprzu, zwiększa biodostępność aż dwudziestokrotnie. Taki efekt wykazano przy połączeniu 2000 mg kurkuminy z 20 mg piperyny. Czy kurkumina jest bezpieczna? Kurkuminę można uznać za substancję bezpieczną, szczególnie jeśli spożywana jest wyłącznie z żywności. Dawki do 8 gramów kurkuminoidów nie są związane z poważnymi działaniami niepożądanymi u ludzi. Potrzebne są jednak dalsze długoterminowe badania w tym zakresie. Jednak stosunkowo wysokie dawki kurkuminy mogą powodować nudności i dolegliwości żołądkowo-jelitowe. Kurkuminę warto przyjmować w połączeniu z piperyną w dawce 1500 mg kurkuminy i 60 mg piperyny podzielone na 3 mniejsze dawki. Takie połączenie i dawki są często stosowane w popularnych suplementach diety. Podsumowując, kurkumina, główna składowa kurkumy, jest substancją roślinną o możliwym szerokim działaniu w kontekście ogólnie pojętego zdrowia. Suplementacja kurkuminy może okazać się bardzo przydatna w wielu przypadkach i schorzeniach, jednak warto łączyć ją z piperyną w celu zwiększenia biodostępności, a samą suplementację należy skonsultować z lekarzem bądź innym specjalistą. Kurkumina wydaje się być substancją bezpieczną i ciężko o jej zbyt wysokie spożycie, które może w konsekwencji przynosić negatywne skutki zdrowotne.